Ważniak. Ty leniwy psie. Tylko patrzysz, żeby się położyć. W Mańka wyku jeszcze na dodatek. A Maniek nowe dostał, więc ty, ty dostałeś po nim. Oho, no tak, za łóżkiem drapie, za łóżkiem. No tak. Idziesz? To chodź. Się przejdziesz ze mną. Cześć wam w kolejnym filmie. E, wam powiem, uruchomiłem nową funkcję na YouTubie. E, jest to wspieranie kanału, e, bo do tej pory podawałem link do PayPala. Maniek. I przez rok, półtorej, półtorej roku chyba, jak mam to konto, no może trochę więcej, dwie osoby wpłaciły na to konto. No i jeszcze tych dwóch osób nie wyróżniłem w żaden sposób. I teraz wam powiem, kto to był. Tylko muszę znaleźć e, zdjęcie, bo robiłem wczoraj. Dawid P., e, który osiemnastego stycznia wpłacił mi pieniądze. Kilka złotych. E, trochę późno, tak wiem, ale zawsze. I Paweł M. dwudziestego ósmego sierpnia. I te dwie osoby e, wsparły mój kanał za pomocą PayPala. No i dopiero teraz e, tym osobom mogę podziękować, bo wcześniej jakoś nie było okazji. I postanowiłem właśnie uruchomić e, tą opcję Wesprzyj. Tutaj, jak widzicie. I to będzie jak dla mnie fajniejsze, bo każdy, kto się zdecyduje wesprzeć mój kanał, dostanie plakietkę. Taki kolor, w zależności jak długo będzie wspierał. Co ja mogę za to wam zaoferować, to wcześniejszy dostęp do filmów, no i posty specjalnie dla was, dla wspierających. Także jeżeli jakaś nowa maszyna do mnie przyjedzie, no to wspierający dowiedzą się o tym pierwsi, za to, że się zdecydowali wesprzeć mój kanał. Ja te pieniądze z tego wsparcia będę odkładał na drona, taki mam plan, żeby sobie za nie kupić drona.
Bo zawsze mi się marzył. No i fajne ujęcia by były z drona. No, no to jakby ktoś chciał. Już jednego posta dzisiaj wrzuciłem, tak, takiego na przywitanie dla wspierających. Także jakby ktoś chciał, no to macie taką możliwość. No wam powiem, YouTube e, trochę, trochę zabiera e, z tych pieniędzy, bo trzydzieści procent, e, dwie trzecie, no trochę więcej niż dwie trzecie do mnie trafią. Ustawiłem sobie piętnaście złotych, e, no to trochę ponad dziesięć złotych z każdej wpłaty będzie dla mnie. No ale e, na PayPalu tak naprawdę nie mam jak was wyróżnić, te osoby, które wpłacają. Jedynie tak na filmie przeczytać imię i jedną literę nazwiska, co właśnie uczyniłem. Dwie osoby do tej pory się zdecydowały. No największe podziękowania dla Dawida, dobrze pamiętam? Gdzie mam to zdjęcie? Tu mam to zdjęcie, tak, dla Dawida, który pierwszy wpłacił mi coś na PayPala. Także no, przez tyle czasu dwie osoby. No ale byłem ciekawy, ile osób się zdecyduje na wsparcie, bo pytań, kiedy nowy ciągnik, to jest sporo. Także jeżeli dzieci będziecie chciały wiedzieć, kiedy nowy traktor przed innymi, to zachęcam do wsparcia. A teraz idziemy. Maniek, chodź, kurczaki obejrzymy. Bo kurczaki już dawno są. Chodź. Chodź, Maniek, chodź, chodź, chodź. Bo ty tu jesteś najważniejszy. Kurczaki już są w chlewni od dłuższego czasu. dwadzieścia sztuk. Zobacz, Maniek, zobacz, jakie ładne. No zobacz, jakie kurki ładne. O kurczaki, nie? Tutaj mają tak ładnie zrobione. No chodź, Maniek, pooglądać. On fajnie walczył z jedną kurą, bo go kura chciała dziobać. I tak ją podgryzał. Te białe są takie bardziej waleczne.
Tak, to, tak jak na razie tutaj mają zrobione. Tutaj jeszcze wejście nie jest zrobione. Trzeba się przychylać. Siateczką ogrodzone dookoła. I takie zgęziałe są. Mama im witaminki daje. No i co? Wszystkie smakołyki tutaj mają. I granulki. No chodź. No chodź tutaj, no. Nie ma. Nie wyjdziesz. No, e, wszystkie smakołyki mają. I pszeniczkę, i granulki dla niosek. Grzęda zrobiona. Jeszcze wybiegu nie mają zrobionego. Pias- piasku też się im sypie, żeby miały w czym pogrzebać. Tam mama porobiła takie, e, takie, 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 co? Jak to się nazywa? Grzęda? Nie. Grzęda to to jest. E, dobra, uciekło mi z głowy to słowo. Musiałem w goglach sprawdzić. E, tutaj są takie dwa gniazda ze skrzynek zrobione, wyścielone sianem. I tutaj, tutaj niosą jajka. No one są z dwa tygodnie, trzy. I, i, i wam powiem, no jak na razie cztery, cztery, pięć jajek dziennie jest. Także rewelacji nie ma. Ile za nie było zapłacone? pięćset coś złotych. Za dwadzieścia sztuk. Wzięliśmy takie, tak, pół takich, pół takich. Te są takie bardziej wyścigowe. <laughs> A D H D-ki. Te białe. No i tutaj mają takie fajne pomieszczonko. I zobaczymy, jak dalej będą niosły. Jaki kogucik. Hej, kogucik. Zgęziałe takie. Coś im brakuje. No ale jajka już są swoje. Na własne potrzeby wystarcza.
Szkoda, że się Maniek nie chce z nimi dzisiaj bawić. Nieważne jak? Bo tak fajnie podgryzał. Maniek? A ty wyszłeś pewnie tam i nie możesz wejść. Nieważne ko? To się załatwił. A ty jak zwykle przyszedłeś, żeby za łóżkiem podrapać. Bo uwielbiasz to. Patrz. Kogut się na ciebie patrzy. Jak się na ciebie rzuci, będziesz miał problem. Mój piesu. Nie, kurczak. Smutno oki? No cześć. Tutaj ostatnio tą niebieską rurę odkręcałem od tego poidła. Muszę je już zdemontować. Wszystkie, prawie wszystkie, oprócz jednego. A po co mi była ona potrzebna? Tam do cielaków, bo mama chciała, żeby młodym poidło zrobić. No ale to w innym filmie wam pokażę. I musiałem od tych dwóch jałówek, co są w końcu, bo tam miały dwa poidła, przenieść na tą ścianę tutaj od pastwiska, co jest. I jedno poidło im zabrałem i e, mumki mają u siebie w grudce. I tutaj widzę, że mi kapie woda. Także jak będę gdzieś w mieście, muszę kupić kolanko. I tutaj zamiast tego trójnika wstawić kolanko, żeby woda była tylko do tego poidła. No chodź, no nie wadź, no, no chodź. Nie? O, żaróweczkę mama też przywiesiła tutaj, żeby im wieczorem świecić.
Żeby więcej jajek niosły. Musicie się roznieść. Pamiętajcie o tym. Ma być dziennie dwadzieścia jajek. I ty, kogucie, musisz to pilnować, tak? Tutaj tak podglądają, jakby chciały wyskoczyć. Zawsze na tym murku stoją. Stoi jakaś. I patrzy. Muszę się zabrać za wykręcenie siłownika. No, może dużo mi nie zejdzie tutaj. W tej wycinarce. Jak się on tutaj trzyma? Pewnie na sworzniu. Więc jak wysunę, to powinienem wyciągnąć ten nóż łącznie z siłownikiem do góry. No tylko najpierw trzeba tutaj odkręcić te węże hydrauliczne. To muszę zrobić, bo się już zimno zrobiło. Trochę śniegu napadało, a pewnie będzie, będą większe opady jeszcze. Także już trzeba zacząć kiszonkę wycinać, bo do tej pory jeździliśmy taczkami pod pryzmę, no i na taczkach przywoziliśmy. I tutaj jeszcze tego siłownika nie zdążyłem zrobić, a dość mocno cieknie. Jutro będę nagrywał materiał, jutro jest środa, o tych panelach, bo jutro będzie pierwszego grudnia, także równo rok. I tutaj, gdzie te drzwi otwarte, jeszcze są e, dwa broilery. Zostały z całej gromadki. E, gdzie jesteś ta? Gdzie tu słyszałem? Gdzie ja te kurczoki słyszę? Gdzie one poszły? A, tu są. Też białe to nie widać. Ze śniegiem się zlały. Dwie sztuki się zostały. <laughs> Je to zabieram w trasę na obiad. Te takie piękne piersi. Nie? Jeszcze na cztery, na cztery obiady. <laughs> Tutaj jedzenia jest. <laughs> Kurczę, zimno dzisiaj. <laughs> I też w grudniu, myślę, będzie materiał o tych panelach. Dlaczego jeszcze jedne panele założyłem? To już się dowiecie w tamtym filmie. Czemu tak? No jeszcze nie oglądałem, jak oni to zrobili. Nie zdążyłem. Także jak będę nagrywał, będę łącznie z wami oglądał efekty ich pracy. Eee, no i co? Co ja dzisiaj mam do zrobienia? Może za ten siłownik się wezmę? W wycinarce. W piecu muszę napalić, muszę drzewa do pieca przywieźć. Także no, niedużo mam dzisiaj do zrobienia. Akurat e, wolne w pracy mam. Nic mi spedytorka na dzisiaj żadnej trasy nie dała. E, no, na pewno coś na czwartek i piątek dostanę. Także teraz te dwa dni mam wolne. Mogę coś na gospodarstwie zrobić, ponagrywać dla was. No i dzisiaj chciałem właśnie wam powiedzieć, że taką funkcję włączyłem tak z ciekawości. Po prostu chcę się przekonać, ile osób będzie chciało wesprzeć mój kanał. Także będę się starał w miarę często posty dla was wrzucać, co robię, albo e, co jest w planach do kupienia albo do zrobienia. No i myślę, będziecie lepiej poinformowani od pozostałej części moich widzów, bo przeglądałem różne kanały i tak część ma, część nie ma. Jak się nikt nie zdecyduje, no to się mówi trudno. Będę dłuższy czas z własnych środków odkładał na tego drona, no ale w końcu myślę go kupię. Bo fajnie, fajnie by było ponagrywać w żniwa nim. Ładne ujęcia by były. I też mam ciekawe pomysły na filmy z wykorzystaniem drona. Na pewno by wam się spodobały te filmy. No i co? W tym myślę to wszystko, bo się rozgadałem za dużo. Jak zawsze. Hmm, te panele nic nie produkują, jak są przysypane częściowo przez śnieg. Dobra, e, standardowo. Jeżeli się wam podobało, zostawiajcie kciuki w górę. Tutaj macie mój kanał. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, zapraszam do zasubskrybowania. Dwa filmy dla was. Jeżeli nie widzieliście, to wbijajcie i do następnego. Cześć!